To zdziwienie, patrzące przed siebie, jakby stało się coś bardzo nieoczekiwanego. Jak osłupienie, gdy ni z tego, ni z owego przyjaciele wyskakują z kryjówek krzycząc niespodzianka, zaczynając urodzinowe przyjęcie. Był to jego zdaniem najprostszy sposób, by pozbawić człowieka żywotu. Najmniej bolesny sposób. Niestety jego szef bardzo rzadko miewa dobry humor i tylko nieliczni mają to szczęście uniknięcia długich i okrutnych tortur, jakie czekają na nich w górskich labiryntach. Widział to. Słyszał. Na samą myśl o tych katuszach pojawia mu się na karku zimny dreszcz, a w uszach dzwonią mu krzyki oraz błagania o litość, o szybką śmierć, ludzi, którzy mieli nieszczęście doświadczenia ich na własnej skórze. Dróg jest wiele, lecz każda prowadzi w jedno miejsce. Wykona zadanie, a następnie wróci do miejsca, które zwykł zwać domem, by zdać raport swojemu szefowi, jak robił już powielokroć. Wiele razy trapił swój umysł, czemu jeszcze nie uciekł. Mógłby zostać najemnikiem lub dołączyć do grupki poszukiwaczy przygód. Daleko od tego miejsca. Życie wtedy nie byłoby takie zagmatwane jak teraz. Ile by o tym nie myślał, coś nadal powstrzymywało go od podjęcia tej decyzji. Daj panie! Chociaż z dwojga złego chyba wolałby ukrywać się przed psami gończymi Zjednoczonego Królestwa niż przed hyclami swojego szefa. Tak, zaprawdę, nie chce mieć z tymi bestiami z piekła rodem do czynienia. Widział już, co potrafią. Mało jest ludzi stąpających po tej ziemi, którzy potrafili, by dorównać temu czworonożnemu diabelstwu. A sam fakt ujarzmienia takowej wzbudza jeszcze większy strach. To zaczęło się, gdy był jeszcze latoroślą. Odkąd tylko pamięta, nawiedza go to uczucie, to niepohamowane pragnienie, by zanurzyć swój miecz w czyimś brzuchu, pociąć, rozpłatać, wypatroszyć. Choć tego nie chciał, uwielbia patrzeć, jak konają, jak ich krew spływa po wgłębieniach w klindze jego miecza, kiedy ich błagania podsycają jego chore żądze. I ta nieopisana euforia, która go ogarnia, gdy wydają ostatnie tchnienie. Gardzi sobą. I to jeszcze jak, ale taki już się urodził. Lata temu jeszcze z tym walczył, ale i wtedy jego starania zawsze kończyły się tak samo, z martwą ofiarą pod jego stopami. A jak się dłużej wstrzymywał, to było nawet gorzej.